Jesteśmy w Sea Life Trust, to jest pierwsze na świecie sanktuarium dla wielorybów, dokładnie dla białych arktycznych i mamy też mały ośrodek rehabilitacji dzikich ptaków, maskonurów. E, więc jak chcesz, e, chętnie pokażę Ci bliżej naszych podopiecznych. E, poznasz z bliska trochę ptaków i oczywiście wieloryby.
Jasne, jestem za.
No chodźmy.
Ewa jest zootechnikiem, przeprowadziła się tutaj po studiach. Jest osobą, która uwielbia zwierzęta, kocha ptaki, wieloryby, wszystko. A więc jest to naprawdę osoba, która jest na poprawnym stanowisku, w, w tym miejscu, w którym ma być. O Jezu, jakie słodziaki!
Tutaj mamy nasze ptaki. E, tu w wodzie teraz pływa Karen, zaraz koło niej jest Alma i tu jest Sigurbjörg.
I po czym je rozpoznajesz?
E, wyglądają inaczej.
Aha.
<laughs> Wszystkie tutaj mają damskie imiona, chociaż my nie wiemy, czy to są chłopcy, czy dziewczynki. E, z maskonurami nie da rady poznać. Obie płcie wyglądają tak samo, więc na przykład ten ptaszek tutaj, Alma.
Okej.
Ona do nas trafiła z obrażeniem głowy. E, musiała przywalić w ścianę e, i w wyniku tego e, wypadku straciła wzrok w jednym oku. Na wolności by sobie nie poradziła i też by nie widziała, nie wiem, drapieżników nadlatujących z tej jednej strony, na którą jest ślepa.
Okej, rozumiem.
I Sigurbjörg trafiła tutaj jako bardzo malutki pisklaczek, jeszcze cała była pokryta puchem, w ogóle piór nie miała. A, się obraża, że ją podnoszę. <laughs> I przez to się udomowiła aż za bardzo. Ich sposób na okazywanie czułości to jest tak jakby ocieranie się dziobami o siebie. Sigurbjörg właśnie, zamiast spędzać czas z innymi ptakami, to chodzi za nami, za swoimi opiekunami i ona bardzo lubi właśnie, kiedy my ocieramy nasze palce o jej dzióbek, myśli, że my jesteśmy jej partnerami. Dlatego nie znalazła żadnego partnera z innych ptaków, które mamy tutaj na, <laughs> u nas pod opieką. Sigurbjörg jest w tej większej skali wagowo. Ona ile ma? czterysta dwadzieścia do czterystu trzydziestu gramów. E, u nas średnia to jest tak około trzystu pięćdziesięciu do czterystu, więc całkiem możliwe, że Sigurbjörg jest chłopcem. Ale czy to ma znaczenie? Nie ma. <laughs>
Maskonury są ptakami, które żyją w górach. Wykopują one bardzo długie korytarze. Tam mieszkają, e, składają jajka. E, z tych jajek wykluwają się pisklęta, które teoretycznie mają e, w okolicach sierpnia, września zlatywać w stronę księżyca w nocy z tych gór. Ale dlatego, że światła w mieście świecą się i to je myli. Zamiast one lecieć do oceanu, zlatują one do miasta. Siadają na środku ulicy i trzeba je ratować.